I to jest takie, kurwa, z dupy wszystko. No, ten pokazuje jedź, ten pokazuje, kurwa, nie jedź. Stój w miejscu, kurwa. Dobra, ale to spróbuję nagrać wreszcie coś, kurczę, o tym samochodzie, bo gadam cały czas jakieś kocopoły, a w sumie chciałem opowiedzieć o tej 540. <clears throat> Jest to już to moje któreś BMW, mówiłem to 500 razy, tylko nie wiem, w którym nagraniu. Ale jak gadamy o 540, to załóżmy różowe okulary, żeby było fajniej. O, różowe okulary mam i ciśniemy. Dobra. Uciekamy w prawo. Największe korki jedziemy, bo lubimy stać w korkach. Dobra, coś tu się nagrywa, oby się nagrywał ten dźwięk. Mam tu już ten mikroport? Kurwa, czy go nie mam? Mam, dobra. Dobra, powolutku sobie idziemy, bo jest miasto, kurwa, nie wygłupiamy się. No więc może ten, wreszcie opowiem o tym konkretnym samochodzie, bo nagrywałem już dwa razy. Dwa razy nagrywałem, dwa razy mi się skopał dźwięk, więc dupa. No i to jest chyba najwyższy czas, żeby nagrać odcinek po prostu o tym samochodzie. Jest to BMW E39 540 IA, rok 1996 produkcji, czyli pierwszy wypust 540. Jest to 540 według VIN-u z automatem. Tym pierwszym automatem jeszcze 5 HP30, takim pancernym, który występował w tamtych czasach w bardzo mocnych samochodach, w 540, w 750, w Aston Martinach, w jakichś Royce'ach. Generalnie to była pancerna pięciobiegowa skrzynia biegów. Bardzo mocno, tam znosiła bardzo dużo newtonometrów. I <clears throat> w pierwszych początkach produkcji 540 5 HP30 było. Wiele osób twierdzi, że nie było. Ja w tej 540 miałem oryginalną 5 PH 5 HP30. Później już chyba od 96 któregoś miesiąca montowali już skrzynię 5 HP24. Skrzyni manualnych było bardzo mało. Tak samo jak w poprzednim modelu E34. E34 w manualu to jest w ogóle moje marzenie, ale ono już się nie spełni, już jest za późno na kupno E34 540 w manualu. Ja kiedyś miałem 540 w manualu, ale to była nie 540, tylko przepraszam, 530, też M62, M60, ale 3-litrowe, taki mniejszy brat 4-litrówki. <clears throat> Natomiast kupić E34 w tej chwili W oryginalnym, manualnym, sześciobiegowym, w manualnej sześciobiegowej skrzyni biegów to jest jakby wygrać w totka, bo trzeba mieć przynajmniej, mi się wydaje, jakieś 50 koła, to jest minimum w tej chwili, a żeby to miał ręce i nogi, to chyba i więcej. No, natomiast wracając do tej 540, jest to 540 <clears throat> po konwersji na manuala, pięciobiegowego z 535, czyli z też mniejszego brata. Więc skrzynia ma 5 biegów, nie tak jak oryginalnie 6, te przełożenia są troszkę krótsze, no ale jeździ się zdecydowanie inaczej. Każdy, kto dokonał transformacji ze skrzyni automatycznej z tamtych lat, ze skrzyni automatycznej na skrzynię manualną, no to pierwsze wrażenie, pierwsze i nie ostatnie wrażenie jest takie, że to jest kurwa zupełnie inny samochód. Ten samochód ma zupełnie inne osiągi, zupełnie inne odczucie z jazdy. Tu nawet już nie gadam o cyferkach, nie? Bo tam te cyferki to jest w ogóle jakaś kompletna bzdura, przyspieszenie i tak dalej. Natomiast wrażenie jest takie, jakby auto dostało, nie wiem, ze 100 koni więcej. No to jest po prostu inny wóz. Te wszystkie jakieś kickdowny i tak dalej, to jest w ogóle kurwa lipa, tam ta skrzynia zamula. Są długie przełożenia, piąty bieg to jest jak nie wiem, jak w manualnej dziesiąty, to auto nie chce jechać, ono się nie zbiera, pali strasznie dużo paliwa, to też pali dużo paliwa, natomiast tamto oprócz tego, że pali ogromne ilości paliwa, no to w ogóle nie jedzie, więc 540 w automacie jest dla mnie autem kompletnie bezsensownym, które ma totalne <clears throat> kiepskie osiągi. Pali dużo, w ogóle nie jedzie, ma osiągi, powiedzmy, ja myślę, że porównywalne z jakimś, nie wiem, współczesnym dieslem troszkę mocniejszym. Jedynie w trasie jest to przyjemny samochód, no bo ma niskie obroty, coś tam sobie mruczy, więc 540 w automacie warto kupić tylko i wyłącznie dla dźwięku. Tylko i wyłącznie. Ja nie widzę żadnego sensu. Ja już nie mówię o 535 w automacie, to jest kompletną bzdurą, bo to w ogóle nie jedzie, pali tonę paliwa i po prostu nie warto. Także kupować fałkę to tylko w manualu chyba mi się wydaje, nie? No nie wiem, może dla dźwięku z jakimś fajnym wydechem, to, ale nie, no męczyłem się, miałem dwie fałki, <clears throat> dwie 540, miałem E39, dwie w automacie. No i za każdym razem byłem zniesmaczony tymi osiągami, tym spalaniem, tą reakcją na gaz, która była po prostu no, naprawdę kiepska. I to nie jest tak, że te samochody miałem w kiepskim stanie, raczej starałem się, żeby te auta były w stanie doskonałym, znaczy doskonałym, żeby były w stanie najlepszym, jakby się dało. W jednej i w drugiej silnik miałem zrobiony, miał idealną kompresję, nie wykazywał żadnych błędów.
W jednej, w drugiej skrzyni wymieniałem olej. Miała bardzo dobre parametry wszystkie, także to nie jest tak, że tam coś mi się ślizgało sprzęgło i że coś tam i tak dalej, i tak dalej. No, według mnie na współczesne czasy w ogóle 540 to nie ma jakichś specjalnych osiągów, natomiast w automacie to jest to kompletnie, kompletnie bzdura, także to jest moja opinia, może się ktoś z tym nie zgadzać, natomiast ja bym takie auto nie kupił, takie auto bym nie chciał. Po zmianie na skrzynię manualną ten samochód w ogóle dostał nowe życie i dostał u mnie dożywocie, bo już miałem pomysł, żeby go sprzedać, żeby tego muła pierdolonego odmulić, po prostu sprzedać i kupić jakiś po prostu troszkę szybszy samochód, żeby mieć frajdę. Bo jedyną frajdą w tym samochodzie, kurwa jeszcze raz, bo jedyną frajdą w takiej 540 w skrzyni automatycznej, no coś mi się urwało, to jest to, że ma fajny dźwięk. No bo V jest fajnym dźwiękiem, najfajniejszym w ogóle. Według mnie nie ma fajniejszego dźwięku silnika niż V8, nawet europejskie. Ja tego nie porównuję oczywiście do amerykańskich, gdzie tam jest ten dźwięk w ogóle zajebisty i to jest w ogóle inna bajka. Natomiast silniki widlaste 8-cylindrowe BMW przy fajnym wydechu też potrafią fajnie zagrzmieć i dawać frajdę, także tak. Jeśli chodzi o samą jazdę, no to w tym jak konkretnie egzemplarzu ta skrzynia manualna się sprawdza bardzo fajnie. Mam tutaj utwardzone troszkę zawieszenie, obniżone na sprężynach Eibacha i na... To jest chyba 3 cm niżej, także taka żadna gleba, ale takie przyzwoite obniżenie. I to już jest ok, to już auto jakoś tam się prowadzi jak na takiego kolosa, już nie ma zdrady, już jakby tam można jakoś tam... Oczywiście na tym się nie poszaleje, bo nie ma szpery. Szpera D39 jest nieosiągalna, bo wszystkie trzeba by było zamontować skrzynię od E39 M5, bo tylko takie skrzynie pasują razem z półosiami, bo w E39 takich normalnych, nawet 540 nie można było kupić skrzyni, nie można było kupić LSD, czyli dyfra ze szperą. To jedyną opcją to jest konwersja z M5, natomiast M5 też ma swoje lata, też ma swoje przebiegi, nikt tym do kościoła nie jeździł, każdy tam dawał kurwa ostro w palnik, więc te szpery też na rynku myślę, że kosztują około 5 koła, nie wiadomo też co się kupi, otóż przysłona jest, kurwa, nie chce mi się tego regulować. To jest kamera tylko do dźwięku. Więc dawać 5 koła za szperę, która nie wiadomo ile tam ma procent i czy się zaraz nie rozsypie, jest bez sensu. Są tam jakieś firmy, które podobno, które coś tam robią, jakieś aftermarketowe szpery. Nie wiem, jakoś tak temu nie ufam, boję się, że to się rozleci. Tak samo jak rozleciał mi się dyfer od 535 podczas prób. <laughs> Podczas prób, no ale to opowiem kiedy indziej, bo to już jest śmieszna historia i w sumie z happy endem.
W każdym bądź razie jest to E39 tam 26-letnie, przerobione dobra, stop, od nowa. Ile razy można kurwa o tym manualu gadać? No więc tak, w skrzyni manualnej jest to fajny samochód, fajny klasyk, sprawia frajdę, ma jeszcze jako takie osiągi. Myślę, że to jest, jak robiłem jakieś próby, to jest to okolice, jak się przy dobrych startach, co nie jest łatwe, ja tu mam z tyłu oponę, ja to w ogóle mam tak, felgi w dwóch rozmiarach, 17, z przodu są felgi RH, 17-calowe, takie jest trochę z epoki. One mają z przodu, to jest chyba 8,5 cala i to jest oryginalny rozmiar do 17, czyli 235 na 45 na 17. A z tyłu jest 10 cali, 10 cali felga albo 10,5 nawet. I tam jest opona 265, czyli dosyć szeroka opona. Opona 265 na 40 17. Opona już w tej chwili nie do dostania, chyba jeden producent ją produkuje. Jeden producent tą oponę jeszcze ma w swojej ofercie, a jako ciekawostka, to ta opona, ten rozmiar, to był homologowany rozmiar do jakiejś starej korwety z lat 90. 265 40 17. No ale to było 100 lat temu. No nieważne, w każdym razie na takim setupie, na takich oponach z tyłu udało mi się osiągnąć okolice 6 sekund z hakiem do 100. Natomiast no jest to trudne, bo są trudne starty. No, albo się wystartuje za słabo, albo za mocno, koła mielą, bo nie ma szpery, na koło się pali, więc wystartować jest tym kiepsko, więc generalnie osiągi od 0 do 100. W lepszym wypadku myślę, że są to okolice 6 sekund, ale generalnie wychodzi 7, nie? No, albo nawet, no coś koło tego, jak się źle wystartuje. Pocieszający jest fakt, że 100 osiąga się na drugim biegu, więc 1, 2 i już jest ok. Robiłem gdzieś tam jakieś pomiary w drodze do Monachium, 100-200 i wychodziło tak mniej więcej okolice 15 sekund, co podobno nie jest złym wynikiem. Chciałbym to kiedyś powtórzyć. Może się uda, wtedy to nagram, więc to 15 sekund, 100-200, jak na taki stary wóz. Myślę, że chyba nie ma wstydu. Ale to zmierzymy i to spróbujemy to nagrać. Także tak, bazowo to była bardzo słaba wersja, chyba najsłabsza 540, jaką znam, ponieważ to tutaj według VIN-u nie było nic, była tylko skórzana tapicerka manualna, klima automatyczna, dwie poduszki powietrzne. W tamtych czasach, gdzie standardem były 4, a standardem 540 było 4. Kurwa, dzwonią do mnie ludzie cały czas, ja nie mogę już, kurwa, jak nagrywam, zaczynają dzwonić. W każdym bądź razie bardzo słaba wersja, bardzo uboga wersja. Ja tu dorzuciłem Ja tu dorzuciłem tak, kierownicę, serce sportową, pakietową, nawigację, stop na sekundkę. Słuchaj, do ciebie zaraz odzwonię, dobra?
Dobra.
No hej. No, nagrywamy w końcu, nie? No. Gra się dźwięk, gra. Albo kurwa i nie, zobaczymy, dobra. Także bardzo słaba wersja, dwie poduszki powietrzne. Nie spotkałem się jeszcze w swoim życiu, a jeżdżę tymi autami długo z 540 z dwoma poduszkami. Mam teraz 39 540 z tego samego rocznika, albo rok z młodszą, która ma poduszek powietrznych 10. Mam ją na części, tam rozbieram sobie i sprzedaję parę tam gratów, także która ma 10, ma tutaj kurtyny boczne, boczne tu, raz, raz, dwa, trzy, cztery, inaczej, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, osiem poduszek ma, ta ma dwie w standardzie, także super uboga wersja. Ja tutaj dorzuciłem nawigację na początku 16:9, tunel w skórze, bardzo fajna rzecz, która występowała w M5 jako standard, w innych raczej wersjach indywidual. Dorzuciłem jeszcze roletę tylnej szyby, no i wrzuciłem fotele komfortowe z 750 E38. Dlaczego z 730? Dlaczego mówię 700, 700, kurwa, co ja pierdolę? Dorzuciłem fotele z E38 750i. One się odróżniają od zwykłych komfortów tym, że mają takie drewienko z tyłu, ja to pokażę, z tyłu takie drewienko na tylnym oparciu i to jest wyznacznik, że to było z topowej wersji 750. Także dołożyłem tunel w skórze, fotele komfortowe, tą kierownicę, no i Navi. Teraz wróciłem do klasyka, do Navi z tamtych lat, czyli tą kurwa z grafiką Commodore, mi to się bardzo podoba. To i tak jest kompletnie niefunkcjonalne, także to jest nawigacja z tamtych lat, z ekranem 4:3. Też pokażę, jak to wygląda. No i z takich dodatków to chyba tyle. Także to był pierwszy odcinek. Już kończę, bo ile można gadać o tym. I przepraszam za pociąganie nosem, to nie jest to, co myślicie, tylko po prostu mam jakieś kurwa zapalenie ucha i cały czas mam katar i to katar mi wpada do ucha, albo z ucha mi wpada do nosa, albo nie wiem.